Cześć wszystkim, tu Kawaii Potterhead i dzisiaj mam dla was quizy, bo quizy są fajne. I dzisiaj są o tematyce Harry'ego Pottera. I bez przedłużania zaczynajmy. Tiara przydziału. Do jakiego domu ty trafisz? Co cię charakteryzuje? Halo, halo, panie quizie? Halo? Aha, coś mi się... O. Odwaga, wiedza, spryt, niezdarność, dziwaczność, władza, zaufanie.
I can't hear a word you say.
Nie wiem, chyba może
Criticized, all your bullets
spryt. Które zwierzę byś wybrał? Sowa. Chociaż, tak chciałam powiedzieć kłapouchy. <laughs> Nie kłapouchy, krzywołap, jest uroczy.
fire away.
Jaki jest ulubiony przedmiot?
Ricochet,
Przez czarną magię już mi się wydaje taka najbardziej ciekawa. Coś mi się nie chce zaznaczyć. Super. O. Jaki kolor wybierasz chyba powinno być. Wybieram kolor szary. Taki z tych wszystkich taki neutralny bardziej. Co sądzą o tobie inni? Nie mam pojęcia. Mi się wydaje, że zabawny. Wybierz zaklęcie.
I'm talking loud, not saying
Moim zdaniem Alohomora jest bardzo przydatne. Jakoś. Czy lubisz sport? Uwielbiam, nie lubię, zależy jaki. Zależy jaki. Co byś najchętniej zjadł? Czekoladowe żaby. O no. Co myślisz o czarodziejach krwi mugolskiej? Tak, moim zdaniem powinny być w Hogwarcie. Witamy w Gryffindorze. Nie najgorzej. Mi się całkiem podoba wynik. I nie wiem, co jeszcze tam powiedzieć, bo po prostu Gryffindor i tyle. Następny quiz. Jak dobrze znasz Harry'ego Pottera i jego przyjaciół? Jak brzmi pełne imię i nazwisko Harry'ego? Oczywiście, że Harry James Potter. Która para bohaterów zginęła w Insygniach Śmierci? No Hedwiga na pewno. A Dumbledore w Księciu Półkrwi, znaczy, czyli ten, nie wiem powiedzieć, kto to jest nawet, ale i Hedwiga, co Hermiona i Ginny chciały dać Harry'emu na 18. urodziny.
Mapy Huncwotów nie, bo mapy Huncwotów on już miał wcześniej, więc niespodzianka to tak by było takie, no niekoniecznie chyba. Niekonieczne, tylko niekoniecznie. Nową sowę chyba też, bo nie miałby za bardzo... A nie no, czekajcie na 18 urodziny. Nie wiem. Takich z tych najbardziej prawdopodobnych mi się wydaje, że tort. Chociaż to jest takie by było normalne, no ale... O, no, tort. W co zmieniła się Hermiona w drugiej części po wypiciu eliksiru wielosokowego? Tak, w Hagrida. Wymieniła się w kota. Z kim Hermiona poszła na bal w czwartej klasie? Oczywiście, że z Wiktorem Krumem. Co było ukryte w zniczu, który Harry dostał od Dumbledora? Kamień wskrzeszenia. Jak miały na imię dzieci Harry'ego?
But it's you who have further to fall. Ghost town, haunted love.
Tak, ostatnia odpowiedź jest prawidłowa. Nie ostatnia, pierwsza odpowiedź jest prawidłowa. Z której różdżki zginął Severus Snape?
I'm talking loud, not saying
Severus Snape? Żadna odpowiedź nie jest prawidłowa, mi się wydaje. Czarna różdżka. Aha! A, bo ja myślałam, że to są tylko różdżki. Naprawdę, czy to jest pomyłka, czy ktoś napisał Dumbledora przez 2L? Brawo dla autora. Nieważne. W której części Hermiona płakała z powodu Rona? Co? Aha, to była chyba pierwsza część, mi się wydaje. Szósta. Nie, pierwsza część... Aha, to nie o to chodziło. Chodziło o to... Czekajcie, czekajcie. Płakała z powodu Rona? Nie wiem, nie pamiętam, o co to chodziło, ale jest nieźle. Postaram się następnym razem. 7 na 9 to nie jest aż tak bardzo nieźle. Nie wiem. I przejdziemy do ostatniego quizu już. Czy rozpoznasz, z jakiego filmu pochodzi to ujęcie? Seria o Harrym Potterze. Z której części Harry'ego Pottera pochodzi ten kadr? Oczywiście, że z Harry'ego Pottera i Kamienia Filozoficznego, bo to jest... Czy wy widzicie tą minę? Z której części pochodzi ten kadr? Mi się wydaje, że to pochodzi z... Albo Więzienia Azkabanu, albo Czary Ognia, bo Komnaty Tajemnic to raczej nie.
Z więzienia Azkabanu mi się wydaje. No. Z której części Harry'ego Pottera pochodzi ten kadr? To jest oczywiście Harry Potter i Czara Ognia, bo pamiętam, to był ten... To chyba był ten nie, to było z tym mrocznym znakiem jakaś tam afera. Z której części Harry'ego Pottera pochodzi ten kadr? To pochodzi z więzienia Azkabanu. Z której części Harry'ego Pottera pochodzi ten kadr? Z Księcia Półkrwi. Tak. Z której części Harry'ego Pottera pochodzi ten kadr? To chyba jest... Nie mam pojęcia, co to jest. To jest. A to mi się wydaje, że to jest komnata tajemnic. Nie. Tak, komnata tajemnic. Nie wiem. Więzienie Azkabanu, super. Z której części Harry'ego Pottera pochodzi ten kadr? To jest Komnata tajemnic, jak już mówiłam wcześniej. Tak, nie, nie mówiłam tak, ale nie, mniejsza. Z której części Harry'ego Pottera pochodzi ten kadr? Chyba z kamienia filozoficznego. Tak, no. Z której części Harry'ego Pottera pochodzi ten kadr? Z Insygniów Śmierci części pierwszej. Z której części Harry'ego Pottera pochodzi ten kadr? I to jest część drugiej Insygniów Śmierci. To jeszcze jest proste teraz. Z której części pochodzi ten kadr? No to to z więzienia Azkabanu, bo ewidentnie <laughs> jest widać, gdzie to jest. To jest chyba ta wrzeszcząca chata, z tego co pamiętam. No więc z której części Harry'ego Pottera pochodzi ten kadr? Nie wiem w sumie. Chyba z Księcia Półkrwi mi się wydaje. No. Z której części Harry'ego Pottera pochodzi ten kadr? No to to jest Zakon Feniksa. Z której części Harry'ego Pottera pochodzi ten kadr? I to są Insygnia Śmierci, część druga. Z której części pochodzi ten kadr? I to też jest, nie, to jest albo Książę Półkrwi, albo Insygnia Śmierci. To jest chyba Insygnia Śmierci, mi się wydaje. A, Książę Półkrwi, świetnie. Z tej części Harry'ego Pottera pochodzi ten kadr. To jest wtedy, kiedy on dostał od nich tą mapę od Weasleyów, czyli to mógł, no Zakon Feniksa nie, bo chyba więzienie Azkabanu, chyba, no. Z której części Harry'ego Pottera pochodzi ten kadr? To jest chyba z Czary Ognia, z tego co pamiętam. Z której części Harry'ego Pottera pochodzi ten kadr? Książę Półkrwi. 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 Z której części Harry'ego Pottera pochodzi ten kadr? To są Insygnia Śmierci, część druga, nie pierwsza. Druga, no. Z której części Harry'ego Pottera pochodzi ten kadr? To też są Insygnia Śmierci, część druga. Z której części Harry'ego Pottera pochodzi ten kadr?
Nie wiem, chyba. Chyba. To jest, mi się wydaje, że to jest Zakon Feniksa, bo... No, bo tak. W której części Harry'ego Pottera pochodzi ten kadr i to oczywiście są Insygnia Śmierci, część druga. Z której części Harry'ego Pottera pochodzi ten kadr? No, to jest chyba Zakon Feniksa, jeśli tu Umbridge siedzi, no. Z której części Harry'ego Pottera to też jest Zakon Feniksa, więc to już no może nie pytania czytać, bo wszystkie są takie same. Ten kadr pochodzi z... Nie mam pojęcia z czego. Komnaty Tajemnic albo Komnaty Tajemnic chyba. Nie, Kamień Filozoficzny, no super. Z której części Harry'ego Pottera pochodzi ten kadr? Z Insygnii Śmierci albo Insygnia Śmierci chyba. No co? Okej. Z której części Harry'ego Pottera pochodzi ten kadr? To jest Komnata Tajemnic. Pamiętam. Co? Kamień Filozoficzny? Aha, bo to było przy tym... Dobra. Z której części Harry'ego Pottera pochodzi ten kadr? Jak długi jest ten quiz? To jest Komnata Tajemnic. No. To są Insygnia Śmierci, część druga. To oczywiście też jest Komnata Tajemnic. To... Nie wiem, co to jest chyba. Chyba. Też jest chyba Komnata... Nie. Nie, to nie jest Komnata Tajemnic. Półkrwi? O. I to jest... Nie wiem, dużo tego jest, Zakon Feniksa, ale dużo z tych pytań. To jest chyba Książę Półkrwi też. Dobra, może na tym skończymy ten quiz, bo ja po prostu... Dobra, jeszcze sobie zrobimy parę... Czekajcie, ile to jest do końca jeszcze? A nie, dobra, możemy sobie zrobić sobie do końca. Więc z jakiej części Harry Pottera pochodzi ten kadr, to jest... Nie, to nie są Insygnia Śmierci. To jest Zakon Feniksa. Tak. A to pochodzi z Księcia Półkrwi. Półkrwi. To oczywiście są Insygnia Śmierci, część druga. I czekajcie, ile my tu mieliśmy? 31 na 36, więc jest brawo. To by było na tyle w tym odcinku. Jeśli wam się spodobał film, to nie zapomnijcie dać łapki w górę. Jeśli jeszcze tego nie robicie, to zasubskrybować mój kanał. Jeśli filmik... Nie, co ja mówię? I jeśli macie pomysł na kolejny filmik, żeby nie były cały czas same quizy, napiszcie mi go w komentarzu, postaram się go zrealizować. Więc do następnego odcinka.